Maciek z tyłu będzie bronił. Jest No, będziesz grał.
Naprawdę gram?
Okłamałem cię, przepraszam.
No nie, ja wiedziałem. Przykro mu po prostu, że tak się zachował wobec mnie.
This is blasphemy. This is madness!
Jazda, panowie!
Możecie w komentarzu też tak. Trzymajcie kciuki, lecimy. Na razie zero zero, zaczynamy dobrze. Adrian, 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 wpuść kibica. Adrian, Adrian, jak forma?
Daj wysiąść, spokojnie.
Jak forma?
To ja o tej porze to ja się na drugi bok przewracam. no.
Będzie się działo, będzie się działo.
Będzie się działo!
Tutaj to wszystko będzie się działo. No ładnie, ładnie. Najlepsze szatnie do tej pory, jakie mieliśmy, nie? Jedyna. Jedyna. Te czarne, czy ja mam być w czerwonym?
Tak. Jesteś nagrywający to.
Żeby mnie dobrze było widać.
Rozgrywający.
A porozrzucałbym wam tak, że żebyście się zdziwili. Rękawice też mam jak coś. Ja mogę wypełnić każdą lukę na boisku.
Luka Toni.
Luka Toni, Luka Modric.
Trzech bramkarzy.
Pierwsze przywitanie z boiska naszego bramkarza, proszę bardzo. Klasyka, coś się dzieje?
Nie.
A nic, wszedł prawą, wyszedł lewą. Pięknie to wygląda.
No. Obróć kamerę, to już nie będzie tak pięknie.
Panowie to już nie przebrani, czyli widzę, że w pierwszym składzie nie będzie grane. Plaża.
To co dzisiaj na plaży.
Co powiecie o boisku? Pierwsze słowa jakieś?
Zajebiste.
Teraz, panie prezesie?
Zajebiste.
Ja jestem, wiem, ale jak będzie tu na meczu?
Zobaczymy.
Czas pokaże, boisko zweryfikuje.
Pamiętajcie, piłka jest szybsza od zawodnika.
No i na zero z tyłu z przodu zawsze coś wpadnie.
Proszę Państwa, to ten dzień dzisiaj kolejny sparing Tysovii Tychy. Zmierzymy się z Strzyżowicami Jedność. Tak nazywa się ten klub, jegomość tak się nazywa Jedność. Także moi drodzy Państwo, trybuny są, monitoring jest, kibiców nie ma, tylko ja jestem, Adrian też jest.
Jestem, dzień dobry, gramy dzisiaj w piłkę.
Co to będzie się działo tu?
Będzie się działo bardzo duże, emocjonujące spotkanie przed nami.
Będzie się działo!
Ogólnie to powiem wam tak, godzina jedenasta, słoneczko świeci, mało chmur, ja wiem, jakieś dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć stopni odczuwalne. No, pogoda nie sprzyja do gry w piłkę, ale postaramy się coś z tego zrobić, żeby coś też właśnie z tego wyszło. Nasza drużyna już jest, przeciwnik się zjeżdża, zaraz rozgrzewka, też wam to pokażę, ale ja bym chciał zobaczyć, jak wy zostawiacie łapkę w górę i komentarze. Idzie, pozdrawia swoich kibiców. Jaka będzie cieszynka po bramce? Po, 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 po. Podłożymy tu pio, pio.
Pistolet, pistolet. Pistolero jak Krzysztof Piątek. Budzę się rano, żeby zrobić majątek.
Piątek, piątek.
Ja dzisiaj nie szykuję nic specjalnego.
Ale jest banan, tu jakiś Powerade.
To nie dla mnie.
Aha.
Mogę pozdrowić mamę.
Ła. Proszę bardzo, Hugo pozdrawia mamę i Hugolinę.
Polsat pozdrawia.
Hugo pozdrawia Polsat. Zawodnicy się schodzą, a tu jest prezes. Panie prezesie, tylko tak dwa słowa dosłownie odnośnie tego spotkania.
No gramy swoje, ale ma być wojna, tak?
Mam nadzieję, że tutaj Maciek, Adrian, cała ekipa z YouTube'a pokaże się z ładnej strony. No i co, no mam nadzieję wygramy, nie?
I kibicujemy. Prezes będzie nas wspierał, a my będziemy dawać z siebie wszystko na tym oto boisku. Czy linia jest prosta? No, jak na nasze standardy umiejętności to ujdzie.
No Zaraz będzie, a nie ma trenera, to co jest kur...
już w pół do.
z tym klubem nie tak?
Klub jest okej, co jest z trenerem?
Co jest z trenerem właśnie?
Teraz
Prezes!
Teraz rozgrzewka, proszę biegać. Wiem jedno, łatwo nie będzie, ale damy z siebie wszystko. Panie trenerze, jakie są zamysły na to spotkanie?
Cały czas do przodu, staramy się. Maciek z tyłu będzie bronił.
Naprawdę gram?
No, będziesz grał.
Od pierwszej?
No niestety, no kogoś trzeba tam dać.
Można takich rzeczy pokazywać.
Dobra panowie, zważając na to, że dużo osób narzeka na jakieś drobne urazy, dwie kwestie.
Ja
Najpierw o zaangażowaniu chciałbym zapytać się. Co dzisiaj wygrywamy czy nie, panowie?
Wygrywamy.
Wygrywamy i grill.
Dajemy z siebie wszystko.
Dwie kwestie zanim podam skład, bo każdy kto będzie na boisku, bo każdy dzisiaj zagra, nie martwcie się. Dwie sprawy. Jak się odwraca tyłem do bramki też już znaczy, że przeciwnik ma, ma, ma w gaciach brązowo, można powiedzieć, nie? My się tego uczymy na razie, więc to ma być po prostu doskonalone z meczu na mecz. Jeżeli wy tego nie rozumiecie, robicie to po prostu dlatego, że trener tak mówi, to znaczy, że dupa z was, a nie piłkarze. Bo piłkarz przede wszystkim musi rozumieć, a nie tylko i wyłącznie wykonywać polecenia, jasne? Dokładnie tak, dobra. Środek obrony, jako że Krzysiek mówi, że, że tak średnio, jeżeli chodzi o kolana, także tutaj damy odpocząć Krzyśkowi na razie.
Już zmieniam zdanie, tak naprawdę. Rozbiegałem to jakby bólowo przeszło. Nie obiecuję ci całego meczu, ale jestem do gry.
Jesteś do gry. Dobra, no to automatycznie ułatwia nam tą sprawę. Maciek z tyłu będzie bronił. Jest No, będziesz grał.
Naprawdę gram?
Okłamałem cię, przepraszam.
No nie, ja wiedziałem. To oni, wyjściowa jedenastka. A to ja rozpoczynam mecz na ławce, ale tylko i wyłącznie dlatego, żebym mógł dla was nagrywać to spotkanie, moi drodzy, tu nie ma przypadku, to wszystko było ustalone z trenerem.
Okłamałem cię, przepraszam.
Przykro mu po prostu, że tak się zachował wobec mnie, ale mi będzie przykro, jak wyjdę w drugiej połowie i będę upokarzał przeciwników. Mam nadzieję, że to zobaczycie. Tam są nasi rywale. Boją się przyjść i żeby tak zostało do końca meczu.
No. No. Kontynuuj.
I popluj. Wystartowali. Eee, tysovia gol! Hugo, masz czas!
Ja tam piłkę będę... Naciśnij dwa, żeby podać.
Ale urwał lewym skrzydłem, czternastka wchodzi podanie! Sam na sam i nie ma!
Panowie, ale co wy macie za nerwówkę teraz? Co to ma być?
O, teraz dużo czasu w środku pola, można się zorganizować. Piłka prosto padła, wychodzi sam na sam, jeszcze dogra, zagrał i...
Tak, tak, sędzia sygnalizuje spalonego.
Kłamiesz. Panowie, musi być bliżej formacja, Benek, musisz to wyganiać. Tylko że... Nie ma! Eee. Nie było! O kurwa. Nie było spalonego, graj! Dobrze, panowie, super!
Moi drodzy, głosujcie, był spalony czy nie, ankieta w prawym górnym rogu. Liniowy podnosił, ale główny nie zagwizdał.
Mamy war, mamy war. Trochę wyjdźcie, trochę wyżej.
Jeszcze trochę.
Jeszcze ciut, ciut.
Jedziesz, Hugo, jedziesz z tym. Dobra piła, jedziesz, Łukasz, jedziesz!
Firmowy samochód! <laughs> Firmowe paliwo dla Karoliny z dedykacją!
Jedziesz, Łukasz, jedziesz!
Jedziemy! Jedziemy! Ej, my tu zjechać mieliśmy!
Aj, aj, aj. Bramkarz z dużym spokojem.
Sędzia, patrzymy na liniowy.
A liniowy, jeden liniowy z Tysowi, drugi ze Strzyżowic.
Benek!
Ekstra bramkarz!
Bartek! Czekaj, out! Out! Yy, Maciek, grzej się. Wiesz?
Ja będziesz musiał
głęboko się cofać. Już robimy, czekaj. Przecież chłop się musi też rozgrzać, tak? Krzysiek! Pomagaj Maćkowi i Maciek, zawsze jak jest jakaś górna piłka albo w środku gościu ma, ma być trzy kroki za tobą, okej?
Tutaj niestety kontuzja naszego zawodnika.
Robi tą piłkę czy nie?
Zostaje znoszony przez prezesa. No teraz to już w ogóle nic nie widać.
No wiem, może tą kamerę bliżej wysyć czy coś.
Sorry.
Raz i dwa! I no! No!
Dwa.
Co on zrobił?
Idziesz, Adrian, idziesz! Patrz! Gol!
Nie, nie ma!
Ale bym se tu zawinął taki, taki strzał.
Panowie!
Który jest
Czemu nikt nie stanął przy piłce teraz?
Który jest kapitan? Ma mówić, jak jest bramkarz ustawia mur do sędziego, ma mówić na gwizdek.
Bramkarz.
No, myślę, że tak.
Jest, jest! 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 Brawo, panowie! Dajesz, dajesz do końca! Do końca wróć! Dobrze! Panowie, do szatni idziemy!
Moi drodzy, miałem zacząć na ławce, ale szybko prowadzony na boisku, daję z siebie wszystko. Niestety, no wychodzi jak wychodzi, nie? Ale miejmy nadzieję, że w drugich czterdziestu pięciu minutach będzie lepiej, bo będę grał mniej.
Nigdy nie stójcie w linii, nie? Albo Kuba, albo Blady tu, albo Kamil tu, musi się pokazać do gry. Mm. Chodzi o to, że to, co ćwiczymy na treningach, muszą być zawsze trójkąty, panowie. My chcemy grać swoją piłkę, my chcemy mieć z tego przede wszystkim radość. A po radości przychodzą też wyniki.
Ajajaj.
Graj jeszcze, graj!
Jest przy linii.
Dobrze, dobrze.
Mają to, mają to, Kurwa, Jezus, jaki on jest dobry.
Łukasz, Łukasz! Raz i dwa! Nie było spalonego! Nie, tam stoi gościu!
Z tyłu stoi.
Chciałbym, że jak Robert rzeczywiście gdzieś tam urwie raz na jakiś czas, żebyś ty tam sobie po prostu cofnął, nie?
Czasami za dużo, to już jest za dużo. Patrz, patrz, patrz.
Jej! Halo! I Maciek, chodź też, Maciek! A ty, Pietra, prawa obronka!
Wszedłem, rzut wolny, będzie bramka?
Nie, nie ma! Tylko chcę tam fazę zobaczyć. Jedziesz, Dawid!
Masz to!
Jest Łukasz! Ale co?
Jak? Ale jak?
No, witam!
Aj, Witanus!
Pa, pa!
Jebnij to!
Yeah! Brawo!
Twoja, dawaj Hugo. Hugo, dawaj, dawaj,
Dawaj do końca, Hugo, zostało mało!
Jazda!
Dobrze, ojej!
Za bardzo patrzę na ten, na piłkę.
Dobrze! Podziękować sobie, panowie!
Dobra, ja tu idę do naszego youtubera.
Ajajaj, no pierwsza połowa na plus, druga na minus. Końcóweczkę gdzieś tam zaczęliśmy nadrabiać coś, ale to było za mało.
No i to, no co mam powiedzieć, w drugiej połowie zszedłem na chwilę, była strata bramkowa, wszedłem, nic już nie straciliśmy. Z przodu było dobrze, także muszę bić milion łapek w górę, to będę grał od pierwszej minuty.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie dzisiaj Maciek, ja bym cię pochwalił, wiesz?
Z tego co mi się wydaje, to tak. A wam jak się wydaje?
Ale jesteś zadowolony ty, bo ja jestem bardzo zadowolony.
No ja jestem bardziej zadowolony, jak ty jesteś zadowolony.
Tak?
Tak.
Trzeba się uzupełniać w zadowoleniu.
Tak, teraz trzeba uzupełnić płyny.
Ja będę bardziej zadowolony, jak będzie ruch w obronie.
Ej, ale co tu się dzieje? Głowy do góry, panowie. Jak ja już później wszedłem, to dobrze wyglądał mecz. A z boku jak to wyglądało?
Bardzo dobrze.
No i o to chodzi, tak ma być. A co słychać w szatni po meczu? Tego już nie pokażemy. Cii. No nie dadzą, nie dadzą nagrać podsumowania. Jak nie, sąsiad coś tam tnie, to pies tutaj. Pierwszy mecz, jaki ma, mieliście okazję oglądać w moim wykonaniu. Nie wiem, co za bardzo widzieliście, bo za chwilę dopiero będę to montował. Proszę nie szczekać! Widzieliście? Nie jest łatwo, ale nikt nie powiedział, że będzie łatwo. No cóż, kondycyjnie na pewno słabo. Później im dalej w mecz, tym troszeczkę lepiej. Tu jest leżing. Co mogę jeszcze powiedzieć? Wynik ostateczny sześć do czterech. Nasza gra wydaje mi się, że naprawdę wyglądała nieźle. No wiadomo, trzeba popracować nad kondycją. Cześć, zabawa tam trwa, sąsiad dalej sobie tam coś przecina. Ła, proszę mnie nie deptać. Jeśli ten odcinek wam się spodobał, koniecznie łapa w górę, bo mam nadzieję, że będzie takich więcej. Czekam na wasze komentarze, co zrobić, macie jakieś rady, wszystko piszcie w komentarzach. No i oczywiście zapraszam na wszelkie social media Tysovii Tychy, linki również w opisie, zaglądajcie, kibicujcie, bądźcie z nami, bo już niedługo kolejne mecze sparingowe. No i rusza liga, także będzie się działo. Mam nadzieję, że będziecie razem z nami, całą drużyną Tysovia. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine.